Matki posyłają córki do teściów i udzielają im błogosławieństwa. Ty za to powiedziałaś, że mogę uważać cię za zmarłą. Od tego momentu nie mam matki Didi. A więc nadal jesteś zaślepiona. Nie, nadal tęsknię za mamą. Moja mama by mnie zatrzymała. Właśnie to robię, Rośni. Ty mnie nie zatrzymujesz. Ty tylko próbujesz. Ale przykro mi. Już mnie nie powstrzymasz. Gdybym miała matkę, nie znalazłabym się w takiej sytuacji. Rośni, nie powinniśmy odchodzić. Prosiłeś, żebym tu z tobą przybyła i zrobiłam to bez słowa sprzeciwu. Czy dzisiaj ty nie wesprzesz mnie w mojej decyzji?